Siemano, ja jestem Rezi i witajcie w programie Dom Strachu.
No dobra, szósty odcinek ostatni, 35 minut, no.
8 znanych influencerów i celebrytów oraz jedno pozornie proste wyzwanie.
No dobra.
Nie dłużam i życzę miłego oglądania kolejnego odcinka programu Dom Strachu.
Trzeba przewinąć, bo wprowadzenia też nie będziemy oglądać.
Ej, smak Szumiego, pierwszego przegranego, no, dalej czuć.
Kiedy to było? Szczerze nie pamiętam już.
Kiedy to było? Wiele godzin temu.
Boże, tyle godzin temu.
No i ktoś pójdzie w ślady Szumiego.
A to się w ciągu... A, bo to jest w ciągu kilku godzin.
Zobaczmy, kto odpada z programu. O ty je...
reZigiusz.
<laughs>
To ja. Żarcik oczywiście. W międzyczasie, gdy po żelka sięgnąłem, dałem się nabrać. To nie jest takie proste. A ja tutaj wymagam od niej niestworzonych rzeczy. Natomiast no, mam dla was do ogłoszenia sytuację nieprzyjemną dla pewnej osoby, czyli to, kto naprawdę odpada. I tą osobą jest nikt, bo każdy dał radę.
Ale clickbait!
Poważnie?
No, poważnie. Daliście radę? Były naprawdę mikro, mikro drgnięcia co po niektórych, ale to się nie zaliczało. Naprawdę daliście radę. I praktycznie u każdego było te mikro, mikro drgnięcie, więc gdybym teraz miał zdecydować, kto rzeczywiście odpada, byłoby to nieuczciwe. Więc macie jeszcze szansę chyba wygrać.
No ktoś na pewno, nie?
Finałowy odcinek, no to jest coś niesamowitego, bo jakby nigdy do tego momentu nie dotrwałem, więc no wszystko to jest inne. Wszystko to jest takie jakby na bogato. I ja nie wiem, co mam zrobić teraz.
Kto wygrał ogólnie program? No nie wiem, zobaczymy. Natsu ma najwięcej życia aktualnie, więc ma największe szanse.
Nie wiem, ja już nie wiem, bo to jest taka kwestia przypadku, tak szczerze. Po prostu ktoś musi w danym momencie stracić panowanie nad sobą, bo tutaj wszyscy jesteśmy już tak wyszkoleni w tym, że trzeba się rozkojarzyć i to jest akurat ten moment, kiedy może ktoś stracić swoje życie.
Nadal mam nadzieję, że to będę ja, bo wszystko jest czarne albo białe, jeśli chodzi o konkursy.
Bardzo was proszę, żebyście wstali i podeszli tutaj wszyscy, bo musimy sprawdzić, kto w końcu ma wygrać, nie? Zapraszam tutaj, kochani.
O!
Każdy ciągnie po jednej zapałce. Ten, kto ma krótką, idzie na zadanie.
No nie, no nie, ja się rozpłaczę, nie pójdę.
O.
I skryją od razu, żebyśmy nie wiedzieli od razu, kto idzie, kto nie idzie.
Oj, to było szybkie. Co chcesz?
Obojętne.
Już widzę.
Dobrze, kto ma krótką zapałkę?
Ja miałam długą na pewno, ale wiedziałam po tobie, że miałeś krótką.
No nie, no chyba sobie żartujecie, nie?
Los.
Trzecie zadanie, no słuchaj.
Trzecie zadanie.
I znowu zostajemy w trójkę.
Rekordzista programu.
Sam ją wybrałeś, okej?
Czekaj, czekaj.
Dobrze, Glencu, zakładaj kurtkę. A, dobrze, dam ci chwilę czasu.
Daj mi chwilę czasu, bo zbieram łzy.
Ale przecież ty, ej, ty w te zadanie jesteś najlepszy.
Kurwa, nie potrafię, nie.
<laughs> Już chciałem ci pogratulować to. Zakładaj kurtkę, idziesz na zadanie. Zobaczymy, czy wrócisz tutaj żywy.
Jak tam gdzieś jakiś manekin, to je wszystkie.
No, powiem ci, no, masz pecha, ale jesteś w finałowym odcinku, pomimo tego pecha. Szanuję.
Do lasu, co ci przynieść z lasu? Wszystko ci przyniosę z lasu. Nie zgrane, żeton.
Jak myślisz, ile czasu?
Czekaj, 10 minut. Już.
Dobrze, ty.
Matematyka.
Wszedłeś w wprawę, naprawdę.
O, i czerwona latarka gdzieś świeciła na czerwono.
A no tak, widzisz. Żeton, 10 minut, jest 55 po północy, jest już późna pora. Trzymam kciuki, mordeczko, no. Do lasu, wio.
Trzymasz kciuki, tak się mówi, nie?
10 minut.
Panie operatorze, co ci poradzę, nie? Niech pan uważa, bo jak już wiemy, to miejsce jest podchwytliwe. Taktyka, nie ukrywam, to nie żadna nowość. Patrzymy się w glebę, idziemy przed siebie. Wiemy, co na nas może czyhać, te dziwne stworzenia, pułapki dla operatorów, też to jest najgorsza rzecz. Idziemy, zajmę dźwięk. Nie, coś czuję, że to jest jakiś... Widzę w oddali, że się świeci nagrobek jeden.
No się nie da przestraszyć.
Co nas to może pokonać, Bartku, operatorze? Co nas może pokonać? Wydaje mi się, że nic.
Sytuacja dla Glenca nie jest prosta. Chłop trzeci raz idzie na zadanie. Naprawdę Naprawdę szacun.
Razem tworzymy taki zespół, którego nie da się złamać. Jesteśmy jak Avengersi. Dwuosobowi Avengersi, bo to takie początkowe odcinki. Pamiętajmy, to może żyć. Nie róbcie tak na cmentarzu. <laughs> Nie.
Żeby troszkę jednak dopiec w tym finałowym odcinku naszym uczestnikom, włączamy czerwone światła.
No lipa, już za długo to trwa.
Taka kwestia przypadku, tak szczerze. Po prostu ktoś musi w danym momencie stracić pan...
Ale już teraz wystarczy.
Reakcja Kiza była niesamowita.
No lipa, już za długo to trwa. O.
Szczerze? Zdziwiłem się. Myślałem, że tam będzie czekało na mnie coś innego. Siema, mordo. No bardziej z tym manekinem, którym zrobiłem krzywdę. Masz coś dla mnie, mordo?
No gdzie jest coin?
Nie widzę nigdzie Natsu, więc jest szansa, że jest ona w toalecie. Tak, była w toalecie, są czerwone światła. I Kizo się szybciutko uaktywnił.
Ja widzę, widzę.
Gdzie on mi uciekł? Gdzie on mi uciekł? Straciliśmy wizję na kuchnię. Co tam się dzieje?
Aha! Żeście pochowali trzeciego jakby z boku. Co to był jakiś znienawidzony sąsiad? Tu rodzinka, wszyscy obok siebie, ale ziomek kurde z boku. No dobra. Pewnie go nie lubili w szkole.
Chyba się wystraszył.
No cóż, muszę przyznać, Glencu radzi sobie dobrze, ale czy nie było tam reakcji?
Wolnym krokiem. Niech kocica sobie śpi. My się wycofujemy. Patrzymy, co się dzieje. Stary, słyszałem tupot. Całkiem dużych stóp. Jak dla mnie, ja powinienem być, mogę być Tony Stark? Ja go lubiłem zawsze. Ty możesz być Kapitan Ameryka. Powiem wam, za pierwszy raz było strasznie. Teraz coraz bardziej mam doświadczenie, już wiem mniej więcej, na jakiej zasadzie to działa i czuję się tam już tak swojsko, bym powiedział. Mam taką więź z operatorem, więź z tymi bydlakami, które mnie straszą. Wydaje mi się, że po prostu powoli ja się staję oprawcą ich.
Coś szykujecie? Czy co?
Kizo jej nie wystraszył? Dobrze, zweryfikowaliśmy sytuację, to nie jest przestraszenie się.
Te zabaweczki to jest jakiś hit. Nie wiesz, co ja dostałam? <laughs>
Dostałeś kibel.
Dostałam kibel.
Ła, woda mi prysła.
Mamy to. Stary, to jest pieprzony hat-trick, nie?
Chrumkła.
Czuję się w tym momencie jak Robert Lewandowski w meczu z Wolfsburgiem. 5 B.
<laughs> Jezus Maria.
Nie wiem, jak to się tam znalazło.
Obrzydlistwo.
Ja też nie wiem.
Nie miałem gdzie tego schować, wpadło mi do buzi.
Zdarza się. Ważne, że zdążyłeś.
Zdążyłem?
Tak. Twoja ślina.
Też zdążyłem, no. Wejdź ze mnie.
Mhm.
Szczerze nie wiem, czy tam pan żyje. Ten, co już teraz nie żyje, ale miał wypadek.
Nie wiem to ja, czy ty jeszcze żyjesz, ale do domu wejdziesz. Zapraszam do środka. Widzowie, przychodzę z ważną dla mnie informacją. Od kilku miesięcy pracuję nad swoim, a nie to, bo więc...
O Jezus Maria. Znowu ten kurs jego.
Chcesz coś powiedzieć tak od siebie?
Szczerze? Jeszcze dwa razy tam pójdę, ja przejmuję ten ogródek.
To prawda, masz już umiejętności.
Mhm.
3 razy w lesie to hardcore. Gdzie Sylwia nie była nawet ani razu.
Żałuj. Naprawdę, jak masz okazję, idź tam śmiało.
Dziękuję za radę. Nie skorzystam.
Nie, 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 naprawdę, ja bym ci nie okłamał. W sumie czemu miałbym kłamać się, nie?
Zobaczmy powtórkę Glenca.
O kurde,
Wystraszył się.
Nie wystraszyłem się.
wystraszyłeś się, stary.
To była gra.
Stary, potężnie się wystraszyłeś. Tak szczerze.
Ojejku!
Wystraszył się.
Nie no nie, patrzcie, ale skupcie, na slow to widać, że...
Na slow tak pół na pół.
Ojej!
Widać, że to nie jest, że...
Możesz się pożegnać z uczestnikami i opuścić Dom Strachu.
Ej! O kurde. Kurde.
Ale byłeś mega dzielny.
Ty to nagrałeś? Ty przeciwko mnie?
Byłeś super. Naprawdę.
No pa, fajnie było.
Fajnie, nie?
No idź już, Glenson.
Ej, nie, jesteś musiałem.
Może uronią łezkę.
Jakie...
Ale się wystraszył.
Miałem jeszcze... Nie no, ja to gra...
No wystraszyłeś się bardzo, no.
Nie no, nie wystraszyłem się.
Wystraszyłeś się bardzo. Żegnaj Kiza.
Nie, kurde, Kizo.
Uciekasz stąd. Zobaczysz sobie powtórkę na YouTubie, okej.
Szczerze...
No tak to jest z tymi babami niestety, widzisz, no.
No nie, trzymajcie.
Są tutaj na polu bitwy.
Ale chcę powiedzieć jeszcze, jakie miałem zadanie. To było całkiem śmieszne.
Tak, no.
Miałem się serio z kimś pokłócić.
Serio?
I cały czas tak gadałeś i serio to była prawda.
Tak, no, miałem się pokłócić z kimś.
Ja się dziwię, że tego nie zrobiłeś, byłeś tak bliski tego w pewnym momencie chyba z Natsu, jeśli dobrze podsłuchiwałem.
No bo...
Była jednak...
Z Julią Żugaj, a przez chwilę było tak delikatnie, ale nie, ja nie potrafię się pokłócić.
Było Już chciałem do ciebie iść i wręczyć ci nagrodę.
Z tobą mogłem się w sobie pokłócić.
Mogłeś?
Było to wykorzystać.
Ale mogłeś, mogłeś.
No
Adios,
Ale nie zrobiłem
mógł, bez problemu.
dziękuję za udział w programie. Było się pośpieszyć z tym zadaniem.
Spokój, do lasu jeszcze.
Dzięki. No tam znajdziesz koleżków.
A.
Trzymaj się.
Pamiętacie, co wam powiedziałem na samym początku? Że to wygram. Chyba tak powiedziałem, ale wydaje mi się, że tak powiedziałem, że byłem pewny siebie i to się nie zmienia. Żaden płacz teraz mnie nie pokona, żadne zgrzytanie zębów, nic. Ja bym mógł walczyć teraz sam na nich trójkę. I idę stąd. Na razie, było fajnie. Jo.
I po jednym życiu mają wszyscy?
Ale się już to pusto zrobiło, ale czasu trochę minęło.
No.
Trochę, no.
Wypadałoby już powoli wyłaniać zwycięzcę. To w końcu finałowy odcinek. Jeśli myślicie, że to koniec replayów, które będę teraz puszczał, to się grubo mylicie. Zobaczmy pierwszy replay, który w zasadzie powie nam już wszystko.
Czy co?
No, wzruszył mną, no już bez przesady.
Dokładnie tak.
<laughs> Chodzi.
Co oznacza, że nie tracisz życia.
No wiem.
Kizo tobą ruszył. Ale mamy drugi replay.
Tu już z tą wodą może być takie pół na pół.
Zostaw kibel. Zostaw kibel.
No ale ruszyłam w sumie twarzą. Tak.
To już mam ten flinch przy surowości finałowej. Zrobili cię srogo bambuko.
Kurde, no dostałam w oczy wodą. Ciężko, żeby inaczej zareagować, no.
Prawda? Trafiła perfekcyjnie, I know.
W oko, no.
Ale niestety ten flinch był.
<laughs>
Przy finałowym odcinku już nie mogę już temu odpuścić.
No bez jaj.
No cóż, lecę.
Że dostała po prostu wodą w twarz.
Niestety takie są zasady. Było czerwone światło, którego nie zauważyłaś po wyjściu z toalety.
Co?
No ale potem już wiedziałam, bo jak już jak już Kizo mnie wystraszył, to już tu wiedziałam, że coś z tego kibla wyjdzie.
I potem już wiedziałaś, to prawda. Ale reakcję mamy. Niepowtarzalne, niestety. Kibelek okazał się być silną bronią.
No na pewno lepszy niż pierdziawka.
To prawda, <laughs> to prawda.
<laughs>
Więc niestety i ty tracisz życie,
Tak,
No to prawda.
więc macie wszyscy po jednym.
jest jak jest.
Co nie oznacza, że odpadasz z programu, więc nadal masz szansę.
To prawda.
Okej, przepraszam.
No. No cóż, taka
Jest jak jest.
Wyrównałaś.
gra.
Spodobało mi się to. Wyrównałaś. Łatwiej będzie tutaj zwycięzców w najbliższym czasie wyłonić, a raczej jednego, bo tylko jedna osoba wygrywa program Dom Strachu.
O, to też swoją drogą.
Tyle ode mnie na chwilę obecną i za chwilkę pewnie będziecie wiedzieli, co robić.
Oh my gosh.
To jest stresujące, jak on tak mówi.
No.
Do
Ja
Sporo tam jest racji w
zobaczenia.
już byłem chyba wszystko na oku.
tym, co jest napisane w tym komentarzu.
No nie wiem, co ja mam teraz, bo jak się będę odzywać, to też z drugiej strony będę bardziej rozkojarzona, ale też siedzieć w ciszy to nie.
A to ona została w końcu. A nie, straciła jedno życie, bo ona miała dwa.
No, jest tak, ale ciekawe, co teraz będzie.
No to okej.
Możliwe, że...
Bo tak jak mamy siebie nawzajem nastraszyć, to była sytuacja, którą wykorzystałam, bo jako jedyna nie widziałaś mojego kibelka, bo wcześniej chłopakom pokazywałam. Po prostu.
Kibelek, no.
Tylko według ich zasad to już tylko ja mogę przestraszyć i ty?
Nie no, czemu?
Nie, no nie, to podczas jednego koloru można raz wystraszyć.
Aha, okej.
No.
No i dadzą coś nam do zrobienia i to będzie najprościej.
Nie. <laughs>
Będzie najprościej, no bo to tak będziemy tak siedzieć godzinami, teraz możemy tak godzinami czaić na się.
Nie, no myślę, że po prostu teraz już będzie kwestia tego, że będą nas straszyć.
Kizo ma rację, nie?
No tak, dlatego mówię, no i coś dadzą.
No. No.
Jesteś kuchni, nie wiem, gdzieś panie tu przez okno.
No, coś w ten sposób.
No tak, tu mi się wydaje, że ten dom jeszcze ma jakieś...
Ma jakieś swoje sekrety tutaj pochowane, gdzie nie, gdzie nie.
Ma jeszcze sekrety, no.
Co tutaj?
Coś jeszcze może być. Ale nie spodziewałam się, że on się tak bardzo przestraszy w tym lesie. Bardzo się przestraszył w tej trumnie.
Bardzo, no. Ale szczerze, ja też bym totalnie,
Ale tamto i ja bym się nawet zastraszyć.
No, bo te trumny takie niefajne.
no, też bym się totalnie przestraszyła.
Dobra, by uczestnicy się nie rozsiedzieli, to w końcu finałowy odcinek Czerwone Światło wraca. Musimy zacząć eliminować i wybrać zwycięzcę bądź zwyciężczynię.
No nie, teraz na was patrzę.
Straszanko.
Wszyscy byli świadkiem czerwonego światła od razu, skupieni w bojowości, gotowi do działania. Zobaczymy, co nam to urodzi.
Ja cię mam na oku. Ja ciebie straszyć nie będę, bo <laughs> nawet się nawet nie drgniesz.
Co on powłączał?
Szczerze, my już jesteśmy, wiecie, twarde sztuki, nie?
Jesteśmy twarde sztuki, ale...
Oj, te oczka im latają. Talerze i swoje rzeczy zrobiły teraz swoje. Zrobiły swoje.
Więc tutaj już z nami teraz chyba nie będą tak przedzierać.
Co to jest na przykład?
Nie wiem, co no to...
Mam jeszcze kilka fajnych pułapek.
Oni już wszystko ruszają w tym domu, żeby nas cokolwiek... Zaraz pewnie będzie ktoś z nas musiał robić zadanie.
Ale Natsu dobrze czyta moje intencje. Dokładnie tak. Staram się teraz wszystkim poruszyć, żebyście ruszyli pupska z tego salonu, bo czekają na was jeszcze pułapeczki, które z chęcią bym wykorzystał.
Bo finałowo na pewno finał będzie bez sensu, jak dwie osoby tutaj będą siedziały. Czy ja, czy ty, czy ty.
Mhm.
To na pewno coś na finał jest przyszykowane.
Pewnie tak, no, pewnie masz rację.
Jakieś wyjście do lasu gdzieś i pojedynek.
Jak kciuki chyba w moim przypadku, nie? W sensie.
Pojedynek.
Ja i tak jestem zdziwiona z moimi nerwami takimi, bo to już chyba mówiłam, jak do mnie ktoś podchodzi w centrum handlowym po zdjęcie od tyłu, to ja... W ten sposób. To była prezentacja, nie strach. <laughs> Aktualny, teraźniejszy. Ale no.
No tak. No, może. Może i tak.
Ale co?
Nie wiem. No nie wiem, może.
Nie.
Może się udało.
Ja widziałam.
Okej, aktywizujemy żyrandol.
To było dobre.
To było dobre.
To było dobre.
Czyli ten też może spaść.
To było dobre. To było dobre. Bez kitu. To było
<laughs>
A co spadło?
mega dobre.
Żyrandol?
Żyrandol.
Żyrandol się opuścił.
A, tak myślałem, bo tak.
Ten żyrandol, który spadł. Jestem też pod wrażeniem tego, że żaden z nas się nie przestraszył tego, chociaż tak szczerze mówiąc, myślę, że mój bit serca mówił coś innego.
Jakby spadł, to by było lepiej.
Jakby ich tu jeszcze pod włos wziąć?
Ale to akurat z tą scenografią to jest dobrze rozmyślone, no tylko że
Cóż tu mam do wyboru?
Też się stresujesz, Kizu, widzę po tobie, że
Nie, po prostu
zrobienie tego jest średnie.
troszeczkę się boi.
coś widziałem, a nie powiem.
Że oni siedzą i są
Troszeczkę się boisz.
Nie no, przecież bez przesady, ja nie drgnęłam.
zmuszeni do niczego, nie? Tak naprawdę.
Nie.
Nie mówię, że widziałem ten, po prostu widziałem.
A, że coś widziałeś gdzieś.
Aha.
Okej.
Myślicie, że idzie za nami? W sensie, że za oknami będą nam stukać? A co widziałeś? Chodzą tutaj dookoła domu.
Mhm.
Pytanie, z której strony wyskoczą? Oby tylko...
Pewnie ktoś gdzieś, kto siedzi przy oknach ma najbardziej.
Myślisz?
Myślę, że tak.
<laughs> No, to prawda, wiedziałam, że ktoś zapuka. Wiedziałam.
Bo pomogłem ci.
Trzymam się mocno.
Może otworzysz.
Trzymam się mocno.
Może otwórz.
<laughs> Może otwórz, zobacz.
Nie, dziękuję, dziękuję. Ja nie chcę otwierać. Nie ma nikogo w domu.
Pułapka z oknem było naprawdę blisko. Ale no, na powtórce musimy zobaczyć, czy przypadkiem Natsu nie flincznęła, nie zareagowała.
No jak blisko?
O. Halo?
Dostajesz opierdziel.
No ja bym nie otwierał tego tarasu.
A. No dobra, Sylwia.
Oj nie! Widzicie, ten próbowałam, próbowałam, a nie wyszło.
Trzeba zobaczyć.
Ej, to ja idę siku jak co. Proszę mnie nie straszyć, jak wyjdę z kibla, naprawdę muszę siku.
No dobra, no to ustalona zasada.
Dobrze, no ale to są zasady takie.
Spódnicy nie było?
Ale nie można jak idziesz siku, więc to wiesz, to wbrew zasadom. Ciekawe. Ty kurczę, patrz. Ja nie lubię tego materiału, z którego jest ta pajęczyna zrobiona.
Bałem się, że będą jakieś pająki czy inne rzeczy, kurwa, bałem się trochę.
Że będą prawdziwe rzeczy. Też się tego bałam trochę.
No coś. Mam arachnofobię straszną, nic czegoś tak nie boję pająków. Nienawidzę tego. W ogóle nie lubię owadów i robali.
Ja się styropianu boję i waty.
Zrobiano.
<laughs>
Elewacja ogólnie.
Więc myślę, że dosyć śmieszne mam te.
Styropianu się boi, co?
Usiądźcie, rozgoście się. Zielone światło poproszę, ponieważ czerwone zostało wykorzystane.
No, może mi się udało. Albo coś się przestraszyłem.
Zobaczmy sobie pewien twardy dowód na to, jak nie ufać finalistom programu Dom Strachu i jak nie przyjmować słuchawki do rąk.
Oj nie! Nie!
To delikatnie tylko działa, no co.
Sprawdzaliśmy już z kilku stron. Jest flinch cielesny, jest flinch oczami, jest flinch twarzą i głową.
Ale to wyszło jak wyszło. Kurczę, wiesz co, bo ja się przestraszyłam, że Kizo mnie uderzy w twarz tą słuchawką. No ale jest jak jest, no. Top 3. Nie narzekam.
Tak bardzo zaufałaś mu, że jest telefon do ciebie.
A, faktycznie trwa chłodny.
Odpadasz, moja droga, niestety.
No.
Chłodny.
I swoje ostatnie życie tracisz.
Ej, ja nie chcę z nim być w finale.
Ja jestem ciekaw tego finału. Tylko się nie pobijcie.
Jest, ale mnie prawie... To było z tego względu, że myślałam, że mnie walniesz w twarz.
No ale no przecież nie walnąłbym cię.
No, myślałam, że mnie walniesz.
No gdyby cię uderzył, to bym tego nie zaliczył. I wtedy ktoś inny straciłby życie.
O.
Na co?
Natomiast tracisz ty, moja droga, więc pożegnaj się z uczestnikami. Odpadasz.
Powodzenia, obyście teraz
No i dobrze.
Zaufałaś.
Oby to
Za to
w lecie po
było jakieś ciężkie zadanie,
zrobienie Glęca
prostu, obyście
naprawdę.
na szaro to
dostali tak po nerkach
Oby finał
dobrze, że odpadła.
i po stopach, że po prostu wiesz co.
był...
Żegnaj się z uczestnikami.
Pa, Jezu,
Trzymam kciuki, żebyście
Ja też się z tobą żegnam.
Jezu.
jak najbardziej przestraszyli.
Jezu, ja nie chcę z nim być w finale, ja teraz będę tak zesrana cały czas.
Trzymaj się. Dziękuję za udział.
Baba, dziękuję bardzo.
Pozdrowionka. I dziękuję raz jeszcze, że wzięłaś udział.
A oni w ogóle o coś walczą? Czy tylko tak po prostu?
Dobra robota z tym płaczem. Naprawdę to jedna z najlepszych akcji. Jedna z najlepszych akcji.
Dziękuję bardzo.
Definitywnie.
Powodzenia!
A przyda im się, odpowiem za nich, przyda im się.
Co nas czeka w tym finale?
No dawaj, dawaj, dawaj. Walka na śmierć i życie.
No wolałbym nie, żeby jednak było życie, nie śmierć. W obu przypadkach. Ale ktoś jednak będzie musiał opuścić ten program. A kto to zobaczymy. No i tyle. Do zobaczenia.
No nie, no znowu idzie. O stary.
No i co, no.
I tylko my zostaliśmy i ty masz ten fotel najlepszy, gdzie wszystko widać.
No i co, mam nadzieję, że coś się teraz tutaj wydarzy takiego, że... No jak tak będziemy siedzieć, jeszcze przy czerwonych lampkach, to będziemy tak siedzieć i siedzieć.
No teraz są na szczęście zielone, więc kurczę, możemy się poszwendać.
No tak, no ale będą czerwone. Daj takie zadanie teraz i już by było z głowy. Nie?
No, coś w tym lesie, tak w lesie to ja bym
No każdy z was powinno po zadaniu dostać. Ten, który się wystraszy w zadaniu, to odpada i tyle, no.
pewnie bym nie podołała tak jak ty.
Tak mi się wydaje.
No nie, no nie wiadomo, wiesz, byłby przez ambicjonalne podejście, mógłby być lekki stresik.
No, prawda.
Mamy dwóch finalistów.
No to prawda, że telefonu nie powinni mieć.
Finalistów. Kizo zaintrygowany hałasami. Finalistów, którzy są w domku z zielonym światłem. Nie mogą się teraz jeszcze straszyć. I nie chciałbym, żeby finał tego programu odbył się w ten sposób, że Kizo Wielki Niedźwiedź wystraszy małą Natsu. Tego byśmy nie chcieli. Naszym zadaniem będzie przetestować jeszcze w boju jedną z tych dwóch osób. I tak właśnie zrobimy.
Ten kabel jest nie do tego.
Nie, do tego, bo jest w środku.
Do tego?
Do środka, dlatego. Dobra, sprawdzasz tą skrzynię w środku?
Nie, ale jej się nie da otworzyć, chyba. No to otwieraj.
Ja otwieram, ty patrzysz.
Dobra.
Jest coś?
Nie. No właśnie, bo teraz też oczami można, wiesz, tak... No łatwo jest zareagować twarzą samą, nie? Jeżeli chodzi o takie odruchy, tak mi się wydaje.
Uwaga, uwaga! Wyszły nowe koszulki z kolekcji Dom Strachu, które muszę przyznać są, czy się i wbijać na link.
O Jezu.
No cześć.
Ile jeszcze zostało?
Hej!
Oboje wygraliśmy?
Przegrał ktoś?
11 minut.
Nie.
Nie?
Nie.
A, <laughs> no dobra.
Znowu zapałki?
Chciałabym, żebyś ty poszedł szczerze, bo ty się nie przestraszysz, a ja po prostu...
No nie wiadomo. A może oboje pójdziemy? Oj, lipę mam.
Czy masz długą czy krótką?
No długą.
Tak, ja mam krótką? Ja pierdzielę, no i dupa, co mam iść na zadanie? No to ja powiedzmy, to przecież jest pewne, że ja się przestraszę. Jak mam się nie przestraszyć w tym lesie?
A może nie?
A może nie?
A może?
Jak mam się w tym lesie nie przestraszyć?
A może wygrasz życie tam i będzie.
A, dajcie spokój. Ja na pewno się...
Miłego.
Aha, to ja tu zostaję teraz sam?
Na pewno coś na twarzy zrobię czy coś, a jest tam...
Aha, czyli... Ale spokojnie, oni też tam coś teraz knują.
<laughs>
No, co tym razem?
Masz jeszcze siłę?
Myślałem, że to będzie lepszy
1:30 w nocy?
Już ledwo.
program, ale jest średni moim zdaniem.
Najlepsze jest, że ten mówi już godzinę temu, nie, ja chyba się tam przestraszę, bo ja chcę jechać do domu, nie? I siedzi i nie odpuści, i nie odpuści.
Ale dokładnie tak brzmi, dokładnie tak brzmi.
No. Ja to
Dobra, my tu śmiechy, chichy, a masz 10 minut, żeby wrócić ze złotym tokenem, żetonem Fandera.
Mhm. Okej. I co, jak mam, w sensie coś mnie poprowadzi do tego?
Te zadania wszystkie są takie same, nie?
Wchodzisz tędy drogą i idziesz w kierunku wody do źródła światła.
No. Przecież to jest daleko strasznie.
Czas start.
O ja.
Czas start.
Spokojnie, bo jest ślisko. Ostrożnie.
Ja idę na skróty.
Ostrożniutko, bo jest bardzo ślisko. Kizo to cwaniak. Zatkał uszy i siedzi na fotelu swoim. Ale patrz jak lata, patrz jak on lata. Zaktywizujcie mi operatora, który jest tam, gdzie była Natsu i niech maksymalnie blisko Kiza walnie kilka razy w okno. Zobaczmy, czy będzie reakcja. Kizo, Kizo. O, coś mu tam oczy reagują, ale nie widzę, żeby była reakcja. Natomiast Natsu, która jest nad wodą, ma za zadanie znaleźć w skrzyni Token. I właśnie go znalazła, a jej mina mówi sama za siebie. <laughs> Co ciekawe, w skrzyni znajdował się aktor, który dotykał po ręce Natsu. Ona natomiast w tych emocjach chyba tego nawet nie poczuła. Ej, dobra jest, naprawdę jest dobra laska. Mamy Natsu, która biegnie i ucieka z zadania, i Kiza, który teraz się wylegiwuje na kanapie. I obydwoje chyba nadal jeszcze mają życie.
Coś za łatwo poszło.
Masz coś dla mnie?
No mam.
Dziękuję.
Proszę.
To nie tracisz życia, szybko poszło.
Ale coś za łatwo.
Tak?
No.
Zapraszam do środka. A to sobie wezmę.
Coś za łatwo. Buty moje, to jest dramat.
Wypierze się.
Co? Biegasz czy co?
Stary, no nic mnie nie wystraszyło. W sumie. Tylko buty ubrudziłam. Więc dziwnie. A jak tam u ciebie?
A dobrze.
Wszystko okej? Cisza była, spokój?
Nie, coś tu się działo.
A co?
Ale miałem patent.
Tak?
No.
Jaki?
Nie mogę ci go zdradzić, bo z racji, że ja pójdę na zadanie, to...
No jaki masz patent? Powiedz mi.
Cwaniak.
Nie mogę ci powiedzieć, <laughs> rywalizujemy teraz, nie?
Aj, przestań, Jezu. Będziemy mieli obydwoje taki sam patent, to obydwoje będziemy mieli te same szanse.
Ale tak to możemy wtedy siedzieć tutaj jeszcze 3 dni. A co ty kazali ci biegać, tak się spociłeś, tak się zmęczyłeś, czy co?
Po prostu chciałam to jak najszybciej zrobić.
Okej. Okej. No chyba, że tak, no co?
No nie, no ja przy tobie nie mam szans na 100% później.
Znaczy nie, no bo to już jest finał, no było zadanie. Miałem dłuższą zapałkę. Co teraz?
No nie wiem właśnie.
Teraz znowu będą zapałki, czy co? No bo to...
Nie mam pojęcia.
I o to właśnie mi chodzi. Mam w zanadrzu jeszcze kilka pułapek, zanim uaktywnię tą finalną, najmocniejszą.
Nikt nie wyskoczył znikąd.
Nie. Właśnie nie. A nawet gdyby wyskoczył, to bym się nie przestraszył. Bo mam patent.
<laughs> Jaki?
Nie powiem ci.
Powiedz mi ten patent, no stary, bro.
No nie powiem ci. Nie powiem ci.
Kurde, no.
Serio, to jest nudne, totalnie się robi już, nie?
No dobra, by za nudno nie było, wprowadzamy zombiaka do środka. Zobaczymy, jak teraz zareagują.
O, zombie.
Ej, Kizo jest dobry.
Nienawidzę zombie.
<laughs>
Ja wolę go obserwować, wiesz?
Będzie straszył?
Mhm.
Dawaj najpierw do niej.
<laughs> Nie, najpierw do niego.
Najpierw do niej, najpierw do niej, najpierw do niej, najpierw do niej, najpierw do niej.
Najpierw do niego.
A to zombie alkoholik. Nie, to jest po prostu alkoholik.
A ja myślę, że nam zrobi tulipana na mordzie?
Ta. Byłaś blisko.
No, to prawda.
Chyba mieliśmy reakcję.
Ej, roztrzaskał normalnie butelkę na stole, tak wiesz, bez opamiętania.
No, ale to nie jest chyba szkło, to jest takie...
Nie no, to jest szkło.
Nie, to jest taki plastik.
I żeby była jasność, nie naraziłbym zdrowia uczestników. Jest to tak zwane filmowo cukrowe szkło, które aktor rozbił na stole.
No więc właśnie.
Może i mrugnąłem, ale się przestraszyłem, chyba nie.
Ja też mrugnęłam, szczerze. No ja się nie przestraszyłam, ale wiesz, mrugnęłam, bo jakby, wiesz, to jest dźwięk, na który nie da się... No.
Chyba mieliśmy drgnięcie. Musimy to sprawdzić.
Nie wiem, może zareagowaliśmy.
A może ty nie? Nie, jak ty nie, no to nie zareagowałeś w ogóle, no to szczerze, należy ci się wtedy wygrana. Naprawdę wtedy ci się należy. Ja oddam ci tą wygraną bez
No w sumie, jeśli ona mrugnęła, a on nie, no to powinien wygrać. Ale jakby to 6 odcinków Może pod względem realizacji spoko to jest wymyślone, ale zadania takie same praktycznie wszędzie, tu się straszą, tu
Losowo.
Nie wiem, może będzie jakieś bardzo bliskie
ten. Najlepszy moment to było, jak Mini Mike się wpierdolił za ten fotel i go wystraszył i to był kurwa jedyny moment.
zbliżenie teraz.
A jeszcze był poza programem w ogóle, bo ten Mini Mike już nie miał wtedy życia i go wystraszył, mimo tego, że nie miał
Tak mi się wydaje, że będą porównywać, kto miał...
Kto miał lepszą reakcję?
życia, nie? Więc hit.
Tak, kto miał mniejszą, kto miał większą.
No nie wiem, poza zombie, no nie wiem, co może jeszcze wejść, masa zombie. Ale faktycznie wyglądało to creepy. Nie lubię zombie.
No w ogóle dobry aktor.
Znaczy lubię film o zombie, ale...
Dobry aktor.
Dobry, dobry.
Spodziewałeś się takiego zadania w takiej sytuacji?
No nie no, jak wziął butelkę, to pewnie nie było, że nią uderzy czy coś. Nie spodziewałem się, że stłucze, ale przeanalizowaliśmy, że to nie było takie prawdziwe szkło. To było takie...
To nie było prawdziwe. No, nigdy bym na to nie pozwolił, żeby prawdziwym szkłem przy oczach odkrytych strzelić.
Ale że wiesz, że... No mocne, no w sumie.
To było tak zwane szkło cukrowe.
O.
Ale chyba się...
Ciekawe, czy coś się ze stołem stało. Może to była faktycznie jakaś specjalna butelka.
Nie, no nie mogło być prawdziwe szkło, bośmy dostali w oko czy coś, to by była... Nie? To jakiś taki, nie wiem, jakiś taki plastik bardziej.
Ale by brzmiało jak...
To taki bardziej plastik. No, pewnie to jest takie, wiesz, to jest takie coś, czym się tłuką w filmach na tym.
Słyszysz cały czas.
No coś jakby. Pewnie to jest właśnie to, o czym sobie rozbijałem pewnie, no wiesz, w filmach, nie?
A oni się teraz straszyć nie mogą, bo jest zielone.
Dobrze, moi drodzy. No to finał, trzeba byłoby już go zakończyć.
Tak, rozstrzyga jest druga.
Mamy werdykt. I wiemy, kto odpada. Wiemy też, kto wygrywa w ten sposób.
Wydaje mi się, że na pewno moje oczy musiały jakoś zareagować, bo tak jak ci mówię, to mówiłam, rozmawialiśmy, że no wiesz, bokserzy latami trenują, że jeżeli wiesz, uderzą, że ktoś wyprowadza cios, to ty nie zamykasz oczu tak, no nie?
No jak Kizowi nie drgnęły, to nie drgnęły, no.
No a wiesz, no ja nie mam żadnego takiego przygotowania mimo wszystko, więc przypuszczam, że mogłam mrugnąć, tym bardziej, że ja byłam naprzeciwko niego.
Myślę, że Natsu. Nie wiem, no.
Ale wygra czy przegra?
No w tym momencie by przegrała.
Tak uważasz? Tak obstawiasz, tak?
No tak, mamy teraz tam żyć, trzeba na dworze, ale nie chciała się przygotować. Znaczy twierdziła, że się nie przestraszyła, ale ciężko zipała, więc nie wiem. <laughs> No nie wiem, no zobaczmy.
No dobra, zobaczmy. Już nie będę ciągnął za język. Zobaczmy, jaki jest werdykt finalny w tej sytuacji.
Chłop przedłuża specjalnie, bo jeszcze brakuje mu
No zobaczmy.
Zobaczmy sobie naszego zombiaka w akcji.
minut odcinka.
Jestem mega ciekawa, jak on to roztrzaskał, no.
I strzał.
Tu już do nas idzie z butelką, no nie? Ja mówię, dobra, na głowie nam to rozwali. No ja bardziej drgnęłam pewnie.
Zobaczmy, mamy więcej nagrań. Zobaczmy raz jeszcze trzecie nagranie zombie.
Widzisz, mrugnęłam oczami.
A, no dobra. No było drgnięcie głową, tak. Podwójne.
I zobaczmy nagranie Kiza.
No dobra.
Jezu, jak trzyma w napięciu, co?
Trzyma, no, trzyma.
Wow!
No, no.
Kurde!
Ej, Kizo mocniej.
No nie wiadomo, jak uważasz?
Ej! Ej, chyba bardziej drgnąłeś. No tak mi się wydaje.
Kizo mocniej drgnęło, co jest?
Dlaczego nie?
No mocniej.
Weryfikowaliśmy 15 osób to, kto drgnął bardziej i kto powinien wygrać stalowe i mosiężne jajca Fandera za to, że jest naprawdę ciężki do wystraszenia.
No Natsu wygrała.
I finalnie, po weryfikacjach, kto bardziej drgnął, drgnął bardziej Kizo. Gratulacje, Natsu, wygrałaś program
Gratulacje.
Hit w ogóle.
Dom Strachu.
Chłop przesiedział do finału na fotelu i jeszcze zajął
Gratulacje!
Jaja!
Gratulacje, wygrałaś jajca, naprawdę.
drugie miejsce.
Czy jakiś samochód będzie, czy coś?
<laughs>
Czemu jajca?
Ale to...
Gratulacje. Nie spodziewałem się naprawdę, że ty będziesz zwycięzczynią.
Ja też nie. Nie, ja też się nie spodziewałam, szczerze mówiąc.
Naprawdę szacun.
To jest niesamowity item do mojej kolekcji, do gablotki, żeby po prostu postawić takie jaja. Naprawdę.
Będą ci przypominały o tym, jak tutaj dużo musiałaś wytrzymać. Szanuję raz jeszcze, gratulacje i dziękuję za wzięcie udziału.
Dziękuję bardzo.
To wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć.